Sekunda później zeskoczyłam z tego mostu, poczekajcie. Zeskoczyłam z tamtego mostu, który był tam, na górze. Teraz ym, tym bardziej nie wiem, jak stąd wyjść. Co to? Ja to muszę nagrywać, nie? Co tu się odwala? Co tu? Co to jest? Co to jest? Ej, możecie mi tym bardziej pomóc, bo teraz tym bardziej nie wiem, jak stąd wyjść, a podwózka mi nie działa. A więc e, po pierwsze nie zgłaszajcie, bo nie wiem, jak stąd wyjść. E, tu jest niewidzialna ściana. Dostałam się na teren, który jest nieaktualny i nie powinny tutaj się znajdować. Nie chcę tu być. Nie wiem. Nie wiem, jak stąd wyjść. Nie wiem, ratunku, halo, pomoc. Tutaj też jest niewidzialna ściana. Ej, muszę się zabić. Po prostu. Aha. Dobra. Y... O, tam jest właśnie ten święty gaj. Na takiej skalce. Eee, tylko proszę nie zgłaszać, bo ja tu nie jestem. Specjalnie coś mi się zbagowało i nie wiem, jak stąd wyjść. Widzicie, że biegam jak poszalała. Jest ciemno jak w dupie. Dosłownie. Co? To jest stara, stara trawa z S S O. Wow. Ej, no dobra, ale ja chcę wyjść. Tu są nawet jakieś tereny nie, niezrobione. Dobra, ja próbuję jeszcze raz wezwać podwózkę. Ja. Ja nie. Ja jestem tutaj teraz chyba R I P. Nie wiem, co się stanęło. I kliknęłam escape i mi zniknęło ten jakiś pytanie znak. Jeszcze raz spróbuję. Jak nie? Muszę wyjść z tej gry.